Hej, witajcie, tutaj Nexos. Dziś skupię się na bardziej takim gameplayowym aspekcie Warlords of Draenor, przepraszam, questach i innych jakichś nowościach, takich pomniejszych informacjach, które dopiero złączone w kupę będą nadawały się na jakiś materiał. Poszczególne to są takie mniejsze zmiany, zaraz zobaczycie. Niektóre z nich są większe, niektóre mniejsze. Zaraz to wszystko postaram się opisać. W skrócie, jak będzie wyglądać po prostu rozgrywka w następnym dodatku i czego możemy się spodziewać. A więc pierwsza chyba, jedna z najważniejszych i najfajniejszych, no rozpocznę jak dla mnie od jednej z najfajniejszych i najważniejszych zmian w tym dodatku. Mowa tutaj o Item Squish. Planowanie, dokonanie tego, już od dawna planowano zrobienie tego, ale dopiero pojawi się w Warlords of Draenor. Item Squish polega na zmniejszeniu ilości obrażeń, które zadajemy. Zaraz, zaraz, spokojnie, zanim zaczniecie panikować. Popatrzcie na aktualny dodatek Mists of Pandaria. Możemy ujrzeć duży skok liczbowy w obrażeniach, w leczeniu, w życiu mobów, bossów. Po prostu te liczby stają się strasznie duże. Item Squish sprawi, iż zostaną zmniejszone wszystkie liczby. Czyli będziemy zadawać, powiedzmy, to jest wszystko takie, to nie są aktualne wiadomości, tylko takie przykłady. Zamiast 100k obrażeń będziemy zadawać 10k obrażeń. Życia zamiast 300k będziemy mieli 30k. Jak mówiłem, to nie są takie potwierdzone informacje, tylko taką tutaj spekulację daję. Czyli jest to zwykłe uproszczenie. Nie będziemy już robić po miliony DPS-u, a na naszych ekranach nie będzie już ogromnych 6 czy nawet 7-cyfrowych liczb. Aby była jasność, nasza postać nadal będzie tak samo silna. Jeżeli zabijanie moba teraz na Mists of Pandarii zajmuje wam 5 sekund, to w Warlords of Draenor zabicie moba także zajmie wam 5 sekund. Czyli dany czar, jeżeli, nie wiem, teraz zadaje 10% obrażeń i te 10% obrażeń to jest powiedzmy 50k, to w Warlords of Draenor także będzie zadawać 10% życia, tylko że to będzie mniejsza liczba, powiedzmy 5k. Oto skrawek gameplaya, gdzie możecie zaobserwować item squish w akcji. Obrażenia wahają się od powiedzmy tak 3 do 8k na levelu 90. Ogólnie strasznie przypomina mi to mój najulubieńszy dodatek Wrath of the Lich King. Co ciekawe, ludziom bardzo się to spodobało. Na BlizzConie można było pograć sobie w Warlords of Draenor, oczywiście niedługo. Tam można było zasiąść, pograć sobie. Właśnie gdzie zaimplementowany był item squish. Co się okazuje, że bardzo ludziom, znaczy pozytywnie ludzie odebrali tę zmianę, a niektórzy nawet tego nie dostrzegli, czyli jest bardzo dobrze. Moje przemyślenia na temat tej zmiany. Jak dla mnie jest to genialna zmiana. Jestem prostym człowiekiem, który problemów z dużymi liczbami nie ma, lecz myślę, że przyjemniej patrzy się na mniejsze liczby. Może to także rozwiązać jako takie problemy z balansem, po prostu będzie łatwiej, bo te liczby są mniejsze, nie trzeba balansować w setkach tylko, znaczy powiedzmy tam w dziesiątkach tysięcy, tylko tam w jakichś setkach czy coś.
Nam na pewno nic się nie stanie, nadal będziemy tak samo silni, tylko będą mniejsze liczby wszystkiego. Gdyby tego nie wprowadzono, to w Warlords of Draenor mielibyśmy obrażenia w milionach i przypominałoby to troszeczkę takie koreańskie MMO, więc jak dla mnie super zmiana. I na pewno jest to taki smaczek troszeczkę dla tych ludzi, którzy grali sobie w poprzednie dodatki, gdzie te obrażenia naprawdę były małe, ale obrażenia ogólnie skoczyły, mi się wydaje właśnie w Kataklizmie był taki duży skok między Wrath of the Lich Kingiem a Kataklizmem, no i później w Mists of Pandarii kontynuowano to, gdzie te liczby stale tak drastycznie rosły. No ale dobrze, że w końcu to wprowadzają. Level 100. Nowa ekspansja będzie miała do zaoferowania nie 5, lecz 10 leveli. Bardzo miły powrót do dobrych czasów. Już o tym wiele razy wspominałem i mówiłem, że bardzo fajnie by było zobaczyć ekspansję po raz kolejny z 10 levelami. Nie wiem dlaczego, ale bardzo mi się podoba ten pomysł, tak jak w TBC i we Wrath of the Lich Kingu, chyba dwie takie najfajniejsze jak dla mnie ekspansje. Będziemy mieli 7 krain do levelowania, z czego dwie z nich są początkowe. Shadowmoon Valley dla Alliance i Frostfire Ridge dla Hordy. Do tego mamy dwie wyspy, które nie są jeszcze oznaczone. Jedna z nich na północnym wschodzie to Netherstorm. Ona jakoś inaczej się tam nazywa, niestety nie mam przed sobą tutaj kartki ani niczego. No i drugi wielki kontynent widoczny w lewym dolnym rogu, zapewne będzie to jakiś kontynent związany z ogrami. Już gdzieś tam padły parę słów. Tam będzie zbudowane jedno wielkie empire ogrów, o powiedzmy. I tam będzie jedno takie wielkie miasto. Na pewno to odwiedzimy. No i zapewne tamten content zostanie dodany w patchach. Na levelu 100 deweloperzy zakładają, że nie będzie daily questów albo będzie ich dosłownie kilka. Bardzo dobrze. To, co zrobili w Mists of Pandarii, było straszne. Ilość tych daily questów przytłaczała i sprawiała, że naprawdę nie chciało się grać i to był jakby jedyny sposób, aby zdobyć cokolwiek. I moim zdaniem jest to bardzo fajna zmiana. Moim tak skromnym zdaniem to ssało te daily questy. Było po prostu ich za dużo. Będzie dużo kontentu w stylu patcha 5.1, gdzie co tydzień odblokowaliśmy nowy skrawek historii. To było fajne, pozytywny odbiór mój był. Oraz będzie dużo znajdziek jak na Timeless Isle. Taki troszeczkę system nagród będzie dosyć podobny jak tam. Będzie dużo zabawy z otoczeniem. Premiowane będzie zwiedzanie, na przykład górę, na którą nie odsyłają nas żadne questy. Warto będzie odwiedzić, bo może coś tam być. To słowa są deweloperów. Przy okazji, leveling. Aktualnie levelowanie nie jest ekscytujące jak kiedyś, więc Warlords of Draenor postara się to naprawić. Od levela 91 do 100 dostaniemy nie nowe czary, lecz ulepszenia do aktualnych czarów. Ma to na celu zmniejszenie ilości przycisków, które trzeba używać. Jak wiemy, nasze bary są już wypełnione guziczkami i kolejne to czary sprawiłyby tylko więcej kłopotów.
Dodatkowo ulepszenia czarów będą prawie jak nowe czary. Coś w stylu, nie wiem, zmiana naszego Arcane Shota dla Huntera na Bola Shot, który po wystrzeleniu owija się wokół przeciwnika i wybucha po sekundzie. Takie fajne smaczki. Duże zmiany w kwestii inventory. Nasze torby w końcu zostaną opróżnione. Jakkolwiek by to nie brzmiało. Wprowadzają masę zmian w naszym inventory, dlatego omówię to w punktach. A więc tak. Pety, mounty i achievementy są dostępne na całym naszym koncie aktualnie. Warlords of Draenor do kolekcji itemów account-wide dołączą heirloomy. Tak, będzie można mieć heirloomy na innych serwerach. Tabardy i zabawki. Zostanie stworzony specjalny interfejs, coś w stylu takiego jakby spellbooka, gdzie będziemy mogli po prostu wyciągać dane zabawki, tabardy czy heirloomy prosto do naszej postaci i one będą dostępne na wszystkich postaciach, które stworzymy, niezależnie od naszego serwera. Pojawi się opcja automatycznego sortowania plecaków. Świetna opcja, ja aktualnie do tego mam addona i miło zobaczyć kolejny addon, który jest wprowadzany bezpośrednio do gry. Każdy plecak może teraz zostać przypisany do przechowywania danego typu itemów. Przykładowo do baga pierwszego będą trafiać nowe itemy, do drugiego śmieci, do trzeciego itemy do profesji, a do czwartego powiedzmy jakieś tam różne rzeczy. Itemy, które pojawiły się w plecakach od ostatniego otworzenia będą teraz się podświetlały na biało, czyli dostajemy item, nie musimy tego szukać, otwieramy plecak, on jest po prostu podświetlony, jasno widoczny, że to jest, słuchaj, to jest nowy item, który masz, nie szukaj, tu jest. Bardzo fajnie, bo ja przy ilości slotów w moich bagach często się po prostu gubiłem i nie wiedziałem, gdzie są te moje nowe itemy i często musiałem używać wyszukiwarki. Jakość itemów będzie oznaczona ramką wokół itemów, na przykład rare to niebieski, epic fioletowy i tym podobne. Także fajna zmiana, myślę, że takie łatwiejsze dla oka rozpoznanie itemów. U vendora pojawi się guzik sprzedaj śmieci, który automatycznie, jak sama nazwa mówi, odsprzeda niepotrzebne na 100% nam itemy, czy jakieś tam szaraczki i te różne rzeczy. Itemy od questów nie są już przechowywane w plecakach. Super! Myślę, że będzie to gdzieś tam w quest logu, albo będzie może jakiś stworzony specjalny interfejs, gdzie te guziczki czy te przedmioty do użycia będą po prostu do kliknięcia. Większość itemów będą miały zwiększoną ilość paczki, staków do 100. Czyli powiedzmy jakiś tam surowiec zamiast stakować się do 20, będzie stakował się do 100. Bardzo fajnie, bo myślę, że teraz dla farmerów to może być mały problem, bo wiecie, po 20 staków nagle wypełniamy swój cały plecak. Teraz będzie po prostu łatwiej. Fajna zmiana, mi się podoba. Będzie możliwość tworzenia itemów poprzez profesję z materiałów zamieszczonych w naszym banku. Czyli wkładamy sobie wszystkie nasze jakieś materiały do banku, następnie lecimy powiedzmy sobie gdzieś tam, otwieramy sobie naszą profesję i możemy bezpośrednio craftować z banku, nie będąc jakby blisko niego. Czyli dosyć też taka fajna zmiana, myślę, że takie ułatwienie w terenie gdzieś tam, nie będziemy musieli latać z tymi naszymi itemami w plecaku. A teraz itemizacja, staty i inne.
Deweloperzy stwierdzili, iż zdobywanie nowych przedmiotów nie jest ekscytujące. Gdy zdobywamy item, zazwyczaj nie zakładamy go, bo trzeba go najpierw zreforge'ować, dołożyć gemy, nałożyć enchanta itp. Dlatego postanowili coś z tym zrobić. Hit rate i expertise. Te dwa staty zostają usunięte. Te staty nie będą wyświetlane w panelu statystyk naszej postaci i nie pojawią się na itemach. Usuwają je ze względu, że te statystyki, które powinny być bonusem, nie są bonusami, tylko bardziej jakimiś tam wartościami, które trzeba wypełnić. No są to takie po prostu zapychacze w stylu musisz mieć tyle hita, aby zawsze trafić. No i to nie jest fajne i też tak uważam, że powinni to usunąć już dawno. Oczywiście nasze postacie nadal będą mogły nie trafić, jeszcze nie wiemy, jak to będzie rozwiązane, ale nadal na przykład takie coś jak nie trafić w kogoś będzie istniało. Parry i Dodge, ta sama historia, także zostają usunięte jako staty. Oczywiście nasze postacie nadal będą blokować ciosy, no i czasami je unikać, także jeszcze nie wiemy, jak to zostanie rozwiązane. Wraz ze zniknięciem tylu statów znika Reforge. W końcu. W końcu. Była to opcja wprowadzona w Kataklizmie i była fajna do czasów, gdy zmiana statystyk na naszych itemach stała się, powiedzmy, obowiązkowa. Zdobywaliśmy jeden item i nagle musieliśmy zmieniać cały nasz Reforge, aby mieć, powiedzmy, tam troszeczkę hita czy coś. No i ten hit to nie był taki bonus, tylko czasami te staty czuliśmy, że one są takie niepotrzebne. O Boże, mam tyle statów, to wezmę to, wrzucę w coś tam innego. No i po prostu w skrócie z fajnej opcji zmieniło się w o Boże, znowu muszę reforge'ować coś. Enchanting nadal będzie, ale mniejsza ilość itemów będzie mogła zostać zenchantowana. Ale te enchanty mają być bardziej, powiedzmy, atrakcyjne i będzie dużo wyborów, czyli jeden item będziemy mogli zreforge'ować na ileś tam różnych sposobów, aby po prostu dopasować to do naszego gameplayu. Fajna zmiana i myślę, że takie bardzo unikalny styl zostanie wprowadzony, czyli nie wiem, ja pójdę sobie w jakiś tam enchant, a ktoś pójdzie sobie w jakiś tam enchant, bo on dla niego jest fajniejszy. No i takie coś mi się podoba. Zostaje zmniejszona ilość gem socketów. Teraz na itemach będzie pojawiać się tylko jeden socket. Nie będzie czegoś takiego, że będą trzy sockety czy coś tam. Gemy będą mocniejsze, no i zostają usunięte także socket bonusy. Bo sam socket teraz właśnie będzie takim bonusem. Fajna zmiana, bo ja nie lubię dostawać itemów i nie móc wstawić gema, którego chcę, bo jest fajny jakiś socket bonus. Czyli dostaję rękawiczki i nagle sobie myślę, a wrzucę sobie agility, bo jest mi potrzebne i nagle patrzę, a mam tam niebieski slot i muszę wsadzić jakiś tam po prostu gem. No i to jest dosyć fajne, bo teraz będziemy mogli sobie dokładać takie gemy, jakie będziemy po prostu chcieli.
Jedna chyba z najfajniejszych rzeczy w tym dodatku. Nie będzie już, powiedzmy, intellect plate'ów czy strength plate'ów. Od teraz itemy będą dropić jako plate, mail, leather i cloth, a staty dopasują się do naszego aktualnego speka. Powiedzmy, że gracie Holy Paladynem. Dropią buty i będą miały intelekt plus staty leczące. W momencie, gdy zamienicie się w retri, wszystkie wasze itemy zostaną zamienione, znaczy staty na wszystkich waszych itemach zostaną zamienione na strength plus DPS staty. Jest to świetne, bo podczas levelowania, powiedzmy, szamana na 40 poziomie w Enhancement, będziemy mogli nagle zmienić się, powiedzmy, w Elemental i nasze itemy zmienią się razem z nami, czyli dostaniemy intelekt i te sprawy. No i będziemy mogli po prostu bawić się spekami w zależności od sytuacji. I także to będzie z PvP gearem, czyli będzie tylko jeden PvP gear i on będzie się zmieniał w zależności od speka, którego mamy. Czyli jeszcze raz myślę, że świetna opcja. Nie będziemy musieli już zbierać dwa razy jakiegoś tam gearu, nasze plecaki nie będą zawalone różnymi sprzętami i to na pewno przyda się dla druida. <laughs> Oni to już mają przesrane. Zmiana ta nie dotyczy biżuterii, peleryn i trinketów oraz broni. Te rzeczy będą nadal takie unikalne dla, nie wiem, powiedzmy DPS-a czy healera czy coś takiego. To będą właśnie jedyne wyjątki, które podczas zmiany nie będą dostosowywały statów. Pojawi się nowy typ statów bonusowych. Są to staty, które będą mogły się pojawić na itemie, ale jest bardzo mała szansa. Przykładem tych statów będą na przykład buty, które dają plus 25 speeda. Albo dany item nie będzie, powiedzmy, się niszczył, albo rękawiczki będą miały lifesteal i te sprawy. Nie są to staty, które trzeba zbierać, są po prostu takimi bonusowymi dodatkami, które mogą się akurat trafić na naszym przedmiocie. Blizzard dodał, iż te staty nie, znaczy będą dość rzadkie, więc nie spodziewajmy się, że wyfarmimy nagle cały set z tymi jakimiś fajnymi statami. No i tak mówili, że no zakładają, że około 2-3 itemów może nam się udać zdobyć. No chyba że ktoś będzie fartem czy coś takiego. Pojawi się masa zmian w interfejsie gry. Niestety nie mamy jeszcze wszystkich informacji. Wiem, że dużo pojawi się w kwestii mapy, która będzie teraz pokazywać, nie wiem, różne ciekawe lokacje albo miejsca questów. Nieco zostanie także zmieniony interfejs PvP, przejmowanie flag będzie teraz sygnalizowane, no i nie trzeba będzie do tego sławnego addona Deadly Boss Mods. A więc to wszystko, jeżeli chodzi o te takie pomniejsze zmiany. Myślę, że, znaczy chciałem je przytoczyć tutaj, bo one mają bardzo duży wpływ na gameplay i jak będziemy bawić się w kolejnej ekspansji. Pytanie oczywiście dla Was, która z tych zmian podoba Wam się najbardziej? Jeżeli chodzi o mnie, najbardziej podoba mi się item squish oraz dostosowywanie itemów do speka naszej postaci. To są dwie moje ulubione opcje i od razu gdy o nich usłyszałem, to po prostu kisiel w gaciach, super, fajnie.
No, a więc to chyba tyle. Więc do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa, cześć.